Come on with me now, let's walk on the sun.
Górska do Pazdan.
With me, 'cause we've only begun.
Karolska, ekstra pas, Helena Całka ze skrzydła do
Clap a little harder, sing a little louder, a little higher now.
Zegarze czasu akcji Świerkot, faulowana, trafia za dwa. Mija Całkę, piłka do Fredrich.
I got a feeling like this world could be ours.
I teraz sama na topie.
So go ahead, keep on rising till we're touching the stars.
Zobaczmy, jak szybko dzielą się piłką zawodniczki z Katowic. Bzdyra za 2 punkty. Miejsca miała teraz Będkowska, ale nie brała rzutu za 3 punkty. Kusiak do środka. Jeszcze ekstra pas. Żukowska. Podaje do Brodnickiej. Komajda.
Keep on reaching higher till touching the stars.
Karolina Komajda, otwarty pas środkowy, świetnie. Rozpoczynają drugą kwartę. Pazdan.
Oh, I'm way up.
Karolska do Heleny Całki. Całka za 3 punkty.
When the moonlight help me stay up. Head to the bed while I pray up. Feel a little better right here.
Dziecielska pod kosz. Świetnie to celnie, ale zbiera ekipa z Katowic.
Astronaut vision, see the world so clear. Impossible's a word I don't hear. So let us love without fear.
Całka do Świerkot. Teraz Milena Świerkot za 3. Ode.
Just as simple as that. Raise your hand.
Będkowska podzieliła się piłką.
Come on, raise your hand.
Ta wraca w jej ręce.
Come together at last.
I trafienie.
Feel it in your heart.
Jurka w ataku.
The future's right where you are.
Jeszcze ratuje to wszystko Kusiak.
So go ahead, keep on rising till we're touching the stars.
Bzdyra za 3. C.
Hands to the ceiling. Hands to the ceiling. I know you can feel it.
A teraz indywidualne wejście jeszcze raz zresztą.
Hands to the ceiling.
Rosińska do Dziecielskiej.
Hands to the ceiling. Keep on reaching higher till we're touching the stars.
Rosińska. Skupnie gdynianki, ale zobaczmy, jak świetnie radzi sobie Jaśmina Pazdan.
Oh, naysayers around, we lift it off. They stuck the ground through.
Kapitan ekipy z Katowic na skrzydło i tam była świetna.
You won't get far if you only work hard to keep another man down. Dreams are high beams, they bring light to dark.
Pazdan.
We set the fuse and bring life to art.
Jaśmina Pazdan na kosz.
Feel unstoppable, ain't no obstacles.
Dziecielska.
Get up and find your spark, 'cause the world is ours.
Dziecielska na obwód pola.
Yeah, the world is ours. Just as simple as that.
Świątek do środka.
Raise your hand.
Świątek.
Come on, raise your hand. Come together at last.
Bzdyra do Kusiak.
In your heart, feel it in your heart.
Maja Kusiak, jeszcze jedno podanie.
The future's right where you are.
I rzut z
So go ahead, keep on rising till we're touching the stars.
Od razu Świątek za
Come on with me now, let's walk on the sun.
Brodnicka. I za 3 gramy w basket.
So come on with me, 'cause we've only begun.
Świątek z Bieńko, Roma Bieńko za 3. Celna Świerkot jest Żukowska.
Clap a little harder, sing a little louder,
Żukowska do Heleny Całki, ta w odpowiedzi za 3 i również cel. No i spójrzmy.
Feeling like this world could be ours.
Katowiczanki, Kusiak pod kosz i świetnie z Rosińską.
So go ahead, keep on rising. Go ahead, keep on rising. So go ahead, keep on rising till we're touching the stars.
Komajda. Piłka znów do Jaśminy Pazdan. Kusiak za 3. I celna.
Rising.
Gdynianki. Za dwa przymierzyła Fredrych. Dyry. Świerkot. Milena Świerkot na Dziecielska. Tyłem do kosza. Oddaje na obwód Gierczyńska za 3 punkty.